Cześć kochani, witajcie na kanale Megadyskont, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was cudowny zestaw Mega Barbie. Mam nadzieję, że widzieliście już odcinek na kanale u Sylwii Testuje, gdzie budowałyśmy 3 super zestawy na czas. Także jeśli nie, to koniecznie nadróbcie zaległości i sprawdźcie naszą rywalizację. A dziś ułożymy ten mega zestaw, który zawiera ponad 300 elementów. Jeśli lubicie Barbie albo lubicie budować klocki, to koniecznie zostańcie dzisiaj razem z nami. Oczywiście zostawcie kciuka w górę, a ja zapraszam Sylwię do wspólnego budowania. Drodzy, czas zajrzeć do środka. Świetnie otwiera się ten karton, bardzo pomysłowo jest to zrobione. No i oczywiście mamy saszetki, całą masę klocków. 4 takie chyba duże, jeśli dobrze myślę, tak, 4. O, jeszcze jest mniejsza, słuchajcie, piąta z figurkami. Oczywiście są też psiaki, także jest, słuchajcie, też... O mój Boże, spójrzcie na to, ale tu jest księga, ta instrukcja ma 114 stron, także naprawdę dzisiaj będzie co robić. Ani żeby się nie pogubić z układaniem, na początek zajrzę do instrukcji. Nasze saszetki są ponumerowane, także to ma jakiś sens. W saszetce numer 1 są figurki, dwie postaci i piesek. W saszetce numer 2 już są elementy do budowania, oczywiście też 3, 4 i 5. Także będziemy to robić po kolei, tak żeby nam się nie pomieszało. Zaczynamy naszą przygodę z klockami i oczywiście otwieramy saszetkę numer 1 i ja już tutaj widzę elementy, które mogę dopasować, czyli włosy dla naszych bohaterek, tutaj jakiś koczek i tutaj też mi gdzieś coś brakuje, ale nie, to nie tutaj, czyżby nasz psiak miał jakieś coś do dodania? Nie. Czyli tutaj ten element będzie do wykorzystania pewnie później, chyba że można tą kitę zamienić na koka. Okej, czyli jeszcze możemy sobie sami decydować o tym, jak będą wyglądały nasze laleczki. Saszetka numer 2, ciężko powiedzieć saszetka, bo jest naprawdę ogromna, ale słuchajcie, czas ją otworzyć i zajrzeć do środka. Ja widzę tutaj kolejne elementy zapakowane osobno, ale tutaj już numerków nie mamy, więc to wszystko jakby wiąże się z krokiem drugim. Także wysypujemy, moi drodzy, i czas na super zabawę. To cała zawartość saszetek numer 2. Elementów jest cała masa, nie jestem w stanie ich nawet policzyć, ale słuchajcie, ja już sobie zacznę od poszukiwania klocuszka pierwszego, który wyświetlił mi się w instrukcji. Gdzieś muszę znaleźć do niego nogi, wydaje mi się, że to są właśnie nogi. Będzie to jakaś podstawka, potrzebuję 4. Ok, raz, dwa, 3 i 4. Ja zbuduję, słuchajcie, tą konstrukcję z kroku drugiego, A potem zobaczycie zmagania Sylwii z kanału Sylwia Testuje, jak będzie składała, słuchajcie, trójeczkę. Także będziemy się dzisiaj tak wymieniać. Ok, brakuje mi tutaj jeszcze jeden element. Wydaje mi się, że to jest to. No i słuchajcie, przechodzę dalej. Już koniec naszej pierwszej konstrukcji. Jak widzicie, zbudowałam zlew do mycia naczyń. I tutaj mamy pierwsze brudne naczynie do umycia, a tutaj na suszarce suszy się już umyty talerz. Kolejnym elementem, który zbudowałam, była kuchenka i teraz spójrzcie, co się upiekło w piekarniku. Przepyszne makaroniki w różnych kolorach są oblane taką słodką polewą, także kto jest łasuchem, to z pewnością będzie zadowolony. Kolejne elementy naszego domku są gotowe i spójrzcie, powstała taka lada, można powiedzieć taki blat, na którym mamy mleko, wałek, jakieś przepyszne wypieki oraz toster. Na większe elementy, czyli powolutku budujemy konstrukcję naszego domu. Już nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądał. No i tutaj zaczynamy od pierwszych elementów, które dostawiamy i za chwileczkę zobaczycie, jak zapełnia się ta powierzchnia. Słuchajcie, zaczyna nam powstawać powolutku konstrukcja kuchni, która bardzo mi się podoba. Dokładam, słuchajcie, kolejne elementy i to naprawdę zaczyna świetnie wyglądać. Teraz takie wysokie klocki, słuchajcie, 4 i jeden na drugi. Widzicie, ile jeszcze tych elementów zostało? To nie jest takie łatwe. Ten dom naprawdę będzie obszerny. I oczywiście jak w każdej kuchni, przynajmniej w większości przypadków tak jest, że właśnie gdzieś na jakimś regale wisi widoczny kalendarz. Ta konstrukcja powoli dobiega końca, ostatnie szlify i oczywiście czekam na Wasze komentarze, jak Wam się podoba, bo ja powiem Wam szczerze, że jestem zachwycona, mega mi się podoba. I teraz zobaczcie, taka piękna, ozdobna girlanda będzie tutaj wisiała, którą musimy porządnie wcisnąć, żeby nam nie wypadła. Jak to pięknie wygląda, jaka ładna ozdoba w tym miejscu. Teraz różowo się zrobiło w oczach, bo układamy dachówki jedna po drugiej i zobaczcie, jak pięknie tworzą całość, jak są obok siebie. I teraz jeszcze czwarta i piąta. Słuchajcie, zostały mi jeszcze trzy, ale to ładnie wygląda. Wzór tego dachu jest naprawdę piękny. I teraz będziemy musieli jakieś podpory, słuchajcie, dać pod spodem, czyli nasze dachówki sobie odwracamy I wydaje mi się, że będziemy musieli wykorzystać właśnie te 4 klocki, 4 i 6. Spójrzcie, co się stanie z naszą zbudowaną konstrukcją dachu. Ona ląduje właśnie tutaj, gdzie przed chwileczką budowaliśmy. Trzeba to oczywiście odpowiednio dopasować, docisnąć i zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Na umeblowanie naszej kuchni na początku oczywiście zdjęłam wszystkie ruchliwe elementy, po to, żeby nam się to wszystko, słuchajcie, nie powysypywało. Oczywiście na naszym piekarniku jeszcze wylądują zrobione makaroniki. Nie zgubiłam ich i nie zjadłam, także pamiętajcie, że jeszcze tutaj są, ale do tego wrócimy za chwileczkę. I jeszcze oczywiście musi być miejsce na nasz stolik z pysznościami, no i z miejscem do przyrządzania kolejnych pysznych potraw. Drugi naszego budowania jest zakończony, czas przejść do etapu trzeciego, który tak naprawdę będzie łącznikiem z kolejnymi etapami i właśnie te kolejne zostawię dla Sylwii, bo tam będzie sporo budowania. Tak wygląda to wszystko w rozbiórce, a za chwileczkę zobaczycie, jak stworzy się z tego przepiękny łącznik naszego domu.
Siemanko, witajcie, wpadam do tej szalonej zabawy i zaprzygotowałam mi tutaj woreczek numer 4 i z tego co widzę, tutaj jest mnóstwo klocków, więc bierzmy się do układania. Oto zawartość tej zaczarowanej czwartej saszetki i najważniejszy element, który jest na samym środku, czyli gigantyczne serduszko. Ja sięgam po pierwsze klocki, przygotowuję sobie elementy, patrzę do instrukcji i budujemy. Biorę do ręki pomarańczową podstawkę, dokładamy nóżki tutaj w rogi i z tego co mi się wydaje, widzę tutaj na instrukcji, to będzie łóżko. Zobaczcie, jak super, bo nawet z takich klocków można zbudować poduszeczki. Wkładamy je tutaj, dwie białe. Kładziemy również kołderkę, która będzie w przepięknym różowym kolorze. Klocki na samym środku, a po bokach jeszcze ta nasza kołderka będzie tutaj tak się oplatać wokół łóżka. Tak się prezentuje to łóżko. Wydaje mi się, że jest podwójne, bo są dwie poduszki, a na samym środku możemy położyć jeszcze jakąś książkę. Do tego łóżka dostawiamy stoliczek, na którym mamy lampkę nocną i jest również zegarek, a po drugiej stronie coś takiego. Zastanawiacie się, co to? To jest wieszak na ubrania. Dokładamy zatem tutaj wieszaczki, na pewno na nich mogą wisieć jakieś ubranka. Sięgam teraz po to przepiękne serduszko i zaczynamy budowę jakby ścian i w ogóle naszego pomieszczenia. Na początek, zgodnie z instrukcją, musimy zbudować takie niebieskie elementy. Teraz dokładamy już, z tego co mi się wydaje, pierwsze ściany. Wiecie, musimy zrobić miejsce na to gigantyczne łóżko, które przed chwilą zbudowałam. Obracam stronę tutaj instrukcji i muszę sięgnąć teraz po taki biały klocuszek. Teraz łączę to wszystko ze sobą i jeszcze na koniec taki biały.
Dobra, powoli kończę budowanie. Zobaczcie, ostatnie elementy lądują dosłownie na czubku mojego domku. Wykończenie tutaj ścianek i podobnie tak jak Iza montowała, ja również mam taką girlandę i tutaj jest dla niej odpowiednie miejsce. Najpierw z jednej strony wciskamy i teraz trzeba ją wygiąć i tak samo zaczepić z drugiej strony. Na szczęście jest bardzo elastyczna, więc zobaczcie, jak pięknie tutaj wygląda. I teraz najważniejsza rzecz, musi tutaj być przymocowany dach. Zatem na tym klocuszku będziemy teraz montować dachówki. To jest szybka robota, zobaczcie, chwila, moment. Każda dachówka, jedna obok drugiej. I zobaczcie, jak pięknie tutaj wypełniły cały ten klocuszek. I teraz mogę to przymocować na dach. Tadam, tadam, tadam. Odpowiednie miejsce, wymierzone i proszę bardzo, daszek jest zrobiony. Najważniejsza rzecz, czyli łóżko na samym środku. O, tutaj będzie idealne miejsce. Teraz obok musi być szafeczka nocna, czyli mój stołeczek z lampeczką. I skoro to jest domek Barbie, jej willa, to nie może zabraknąć tego wieszaka. Jak widzicie, tutaj już wylądowały jakieś spódniczki. Jedna taka z brokatem, druga w kolorze fioletowym. I zobaczcie, co jeszcze zdążyłam tutaj zbudować. To jest prawdziwe zwierciadło. Lustereczko, powiedz przycie, kto jest najpiękniejszy w świecie. I to lustereczko możecie ułożyć w dowolnym miejscu. Ja już myślałam, że to jest koniec budowania. Już chciałam wołać tutaj Izę, a tu proszę bardzo, jeszcze ostatni woreczek numer 5. Szczęście nie ma tutaj dużo elementów i z tego wszystkiego zaraz powstanie nam ścianka do robienia zdjęć. Mamy naszą ściankę, czyli miejsce, gdzie ktoś będzie mógł stanąć i się przebrać, na przykład za jakiegoś kociaka, bo mamy tutaj kocie uszy, a tutaj mamy jeszcze opaskę. Jest również kamera, czy też nasz aparat do robienia zdjęć, o taki czarny, i stanowisko, gdzie będziemy mogli zgrać te zdjęcia, czyli nasz komputer.
Moi drodzy, to już koniec budowania. Wszystkie etapy są skończone, czyli owoc naszej wspólnej pracy za chwileczkę zobaczycie.
Tak.
Połączyłyśmy kilka etapów ze sobą, ale to nie wszystko.
To nie wszystko, bo po pierwsze zbudujemy ten domek, czyli go połączymy, ale również dołączymy elementy, klocki, zestawy, które zbudowałyśmy u mnie na odcinku.
To jest mega niespodzianka. Jeśli nie oglądaliście, koniecznie nadróbcie. Budowałyśmy u Sylwii zestawy na czas, także stworzymy dzisiaj wielkie, rozbudowane Malibu House.
Iza, dalej, tutaj są takie specjalne elementy zamocowane i musimy to teraz przyłączyć.
Ja się boję.
Nie, no dalej, tu o, wciskaj w to.
No jest, no widzę, widzę.
Dobra, da radę. U mnie już weszło.
Weszło!
Tak? A, czyli jest zmontowane.
Wow! To wcale nie jest takie trudne.
O, zobaczcie, wszystko już jest razem zmontowane. Mamy tutaj taki mały zakres ruchu i ja teraz dokładam tutaj moją ściankę do robienia zdjęć z tej strony. Dokładaj, co tam masz za elementy.
Co ja tutaj jeszcze mam, słuchajcie? Mam tą piękną palmę, którą za chwileczkę gdzieś tutaj postawię, ale co ja tutaj mam? Zobaczcie, coś, co budowała Sylwia. I to jest, moi drodzy, taki jakby plac zabaw dla naszych zwierzaków, który też musi się gdzieś tutaj znaleźć.
Dokładnie. Do naszej willi podjeżdża super przystojniak, może to jest Ken w ogóle.
Okej. Może.
Ken na skuterze. O rany, Ken, trzymaj się tutaj, stój.
O!
O, w ten sposób, może go oprzemy.
Tutaj pod palmą będzie sobie wypoczywał żółwik. Jest oczywiście jeszcze jedno miejsce do wypoczynku. I co tam wjeżdża?
Co wjeżdża?
Spójrzcie na to!
Pyszności, pyszności. Ja tutaj postawię reklamę. Mamy tutaj znaczek, że mamy przepyszne babeczki. I podjeżdża jeszcze jedna przyjaciółka. O rany, ona spakowała jeszcze tutaj walizkę, ma pełną i podjeżdża swoim przepięknym różowym kabrioletem.
Jesteście gotowi na zwiedzanie Malibu House? Spójrzcie, jak prezentuje się w całej okazałości. Jest mnóstwo miejsca dla każdego. Dla każdego coś fajnego i coś pysznego. Oczywiście znajdziecie tutaj naszą piekarnię, kawiarnię. Znajdziecie miejsce, w którym możemy zadbać o swoje psiaki. Oczywiście miejsce, w którym możemy też wypocząć, poopalać się, zjeść coś pysznego. Oczywiście koniecznie dajcie znać, jak Wam się podoba cała kolekcja naszych klocków Barbie Mega. Ja jestem mega zadowolona, mam nadzieję, że Sylwia też. Serdecznie Was pozdrawiamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Pa!